Jesteśmy producentem przekaźników elektromagnetycznych stosowanych w elektronice, przemyśle oraz energetyce. Naszymi klientami są producenci elektroniki, automatycy, producenci maszyn, e, producenci systemów specjalizowanych w energetyce oraz wszyscy ludzie, którzy produkują, wszyscy producenci automatyki przemysłowej i automatyki związanej z energetyką. Mamy nowe produkty, czyli rozwój istniejących produktów, nowe produkty dedykowane do rynku elektroniki i nowe przekaźniki do, do przemysłu i do energetyki, jak i e, pozyskaliśmy dwa nowe patenty do zabezpieczeń średnionapięciowych chip. Jesteśmy liderem w sprzedaży przekaźników przemysłowych i przekaźników elektromagnetycznych. Posiadamy jeden z najnowocześniejszych linii produkcyjnych. To, co jest siłą naszej firmy, to jest zespół inżynierów, którzy cały czas dążą do rozwoju naszych produktów, do tego, żeby były one coraz lepsze i były dostosowane do wymogów klientów i do rozwijającego się rynku. Staramy się kreować rynek i podążać za trendami. W tym momencie intensywnie rozwija się rynek automatyki budynkowej. Przekaźnik przestaje pełnić rolę sterowniczą, natomiast pełni rolę elementu wykonawczego. Z tego powodu nasze produkty zaczynają być dostosowane do tego i spełniać jakby, zapełniać nowe przestrzenie w miejscach, w których wcześniej nas nie było. I w tym momencie załączamy przekaźnikami oświetlenia, obwody wykonawcze, e, zaczynamy sterować naprawdę porządnymi prądami w naszych produktach i z tego powodu dostosowujemy również ofertę do tych nowych wymagań. Kreujemy rynek, rozmawiamy z projektantami, rozmawiamy z, z firmami wykonawczymi, pokazujemy rozwiązania dostosowane do potrzeb klienta. Najwięcej informacji na, o, o firmie Relpol S A znajdziemy na stronie internetowej w w w kropka relpol kropka p l. Tam są najbardziej aktualne karty katalogowe, jak i informacje o nowościach produktowych. W sytuacji, w której ktokolwiek chce dopytać się o szczegóły techniczne naszych produktów, może zadzwonić do naszych doradców i dowiedzieć się o tym, czy jesteśmy w stanie wykonać specjalne wykonania i czy jesteśmy w stanie zrobić albo, y, pozyskać informacje, których nie ma w kartach katalogowych.